Dzień dobry, pan Paweł przysłał mi fajne rozliczenie energetyki swojej. Bardzo szczegółowy rozpis pewnego czasu. Tu mamy, o, wejdźmy sobie, wejdźmy sobie, nie wiem, czy myśl, pewnie muszę to w ten sposób zrobić. O, mamy poszczególne godziny doby i widzimy, ile energii on pobierał z sieci energetycznej on-grid, ile energii wysyłał do sieci energetycznej, to na zielono, i ile znowu energii pobierał. Ale to wiadomo, to jest ym, średnio ciekawe dla Was wszystkich, ale <clears throat> to zestawienie pana Pawła jest warte uwagi. Pan Paweł pozwolił sobie ym, i poświęcił na to sporo czasu, żeby dokładnie wyliczyć, ile by zapłacił za energię elektryczną, gdyby był w taryfie G dwanaście N, G dwanaście W, G dwanaście, G jedenaście. I tak, w przypadku taryfy G dwanaście zapłaciłby trzy tysiące dwieście sześćdziesiąt cztery złote i dziewięćset. W taryfie G dwanaście W, czyli weekendowej, gdzie w sobotę, w niedzielę taryfa, prąd jest tańszy, zapłaciłby trzydzieści dwa tysiące cztery złote, czyli o sześćdziesiąt złotych taniej. W taryfie G dwanaście, czyli tej najbardziej podstawowej taryfie dwustrefowej, dzień-noc, trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt pięć złotych, czyli o dziesięć złotych drożej niż w N i o pięćdziesiąt złotych drożej niż w weekendowej. No i teraz mamy taryfę tą podstawową G jedenaście, czyli tą, którą y, mamy jakby ustawowo, najprostsza, jedna cena przez cały rok i tu zapłaciłby trzy tysiące osiemset osiem złotych, czyli mniej więcej o sześćset, siedemset złotych więcej. Także widzimy, że mając fotowoltaikę, to jest w miarę logiczne. Najmniej zapłacimy w taryfach dzienno-nocnych, ponieważ w dzień, kiedy ta opłata za prąd jest najwyższa, mamy energię z fotowoltaiki i za nią nie musimy płacić, a w nocy, kiedy kupujemy energię z, z sieci energetycznej, no to wtedy płacimy dużo, dużo mniej dzięki taryfom dzienno-nocnym, niż gdybyśmy płacili to w taryfie przy cenie jedno, cało, całościowej, całodobowej.
Mam nadzieję, że to rozliczenie podoba Wam się, że jest pokazane w miarę czytelnie i że faktycznie każdy z Was, kto ma możliwość wyboru tej taryfy, pomyśli sobie między G dwanaście N, G dwanaście W albo G dwanaście. Ja osobiście bym wybrał G dwanaście W, czyli tą weekendową, która w weekendy ma taryfę nocną, najtańszą. W tygodniu taryfa jest w nocy tańsza, w dzień dłuższa, ponieważ w dzień większość z nas jest w pracy, a w weekendy jesteśmy w domu, robimy prania, inne rzeczy, gotujemy obiady, więc warto mieć wtedy tańszy prąd. Serdecznie dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.